Siema, siemanko, ja jestem S K Play Game kropka P L, a to jest zapowiedź serii z promowania kanałów.
Pow.
Pierwszy uczestnik będzie z tym Marcel Games, który na swoim kanale posiada różnorodne filmy typu recenzje różnych rzeczy, openingi, na przykład case'ów w Fortnite, czy tam co tam są, nie wiem, nie interesuję się tym, oraz gameplaye. Wbijcie do niego na kanał, link będzie w opisie. Tutaj Marcel Games, nazwa, tysiąc osiemset dwanaście subskrypcji aktualnie posiada kolega, dobijamy mu do co najmniej, co najmniej tysiąc osiemset pięćdziesiąt subskrypcji oraz na moim kanale tysiąc, yy, nie tysiąc, <laughs> trzysta dziesięć subskrypcji dobijamy. Jak ta seria ma wyglądać mniej więcej? W link w opisie na moim filmie, czyli pod tym, co teraz nagrywam, ma się znaleźć komentarz z hasłem okoń oraz ze swoim linkiem do kanału. Wtedy w następnym odcinku będę losował dwie osoby. Mm, dwie osoby, które się pojawią na moim kanale. Więc z tej strony na tym materiale, materiale to będzie wszystko. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.